Witam, ja jestem Royal Still, a to jest omówienie gali Royal Rumble 2021. Gala szczerze nie zapowiada się jakoś źle, ale zapewne nie możemy spodziewać się takich fajerwerków jak w poprzednim roku, oczywiście z wiadomego powodu. A więc bez przedłużania przejdźmy do omówienia. Sasha Banks versus Carmella, walka o pas SmackDown Women's Championship. Myślę, że tutaj nie będzie żadnego zaskoczenia, jeśli chodzi o wynik walki, bo zapewne obecna mistrzyni zostanie już taka do WrestleManii, ale na pewno możemy się spodziewać dobrej walki, bo już na TLC pokazały, że razem mają tą chemię. Pewnie po tej walce ich szczerze dobry feud dobiegnie końca. No chyba że Carmella dołączy do Royal Rumble i wygra. Chociaż w to wątpię. Ale odświeżenie postaci Carmelli było bardzo na plus i na pewno jeszcze kiedyś dostanie swoją szansę. Asuka i Charlotte Flair versus Nia Jax i Shayna Baszler o pas Women's Tag Team Championship. O pasy. Na pierwszy rzut oka wynik może wydawać się oczywisty i mistrzynie się nie zmienią, jednak są dwa dość duże powody, dlaczego mogą one stracić swoje tytuły. Pierwszy to oczywiście aktualny, żenujący storyline Charlotte, gdzie jej ojciec zajmuje się dupą Lacey Evans, która może ingerować w tą walkę, rozproszyć Charlotte, co może skutkować utratą pasów. Druga możliwa opcja to heel turn Charlotte na Asce przez chęć pójścia po jej pas. Chociaż przyznam, że ta pierwsza opcja jest już bardziej możliwa, bo jak wiemy, na horyzoncie dla Aski pojawiła się teraz Alexa Bliss, która może stać się takim The Fiendem w dywizji kobiecej. Roman Reigns versus Kevin Owens, walka o pas Universal Championship w stypulacji Last Man Standing. Kolejna walka diament, który już na tej gali oszlifują nam Roman Reigns i Kevin Owens. Kurwa, ale ze mnie poeta. Ale taka prawda, ich cały feud, poprzednia walka to coś zajebistego, a w dodatku tutaj mamy też stypulację, która zawsze budzi pełno emocji, czyli kto ostatni na nogach.
Oczywiście wynik jest do przewidzenia, jednak wiadomo, że obaj panowie dadzą nam dobre show i obaj będą walczyć, dopóki jego przeciwnik nie odpuści. Drew McIntyre versus Goldberg, walka o pas WWE Championship. Będzie mi trudno mówić o tej walce bez ciągłego wyzywania Goldberga, bo powtarza się znowu ten sam skrypt. Goldberg przychodzi, chce walkę o pas i ją dostaje. Robi 3 spiry, jednego zboczowanego Jackhammera i rozpierdoli te piękne chwile, które mógł mieć jakiś inny młody, zasługujący na to zawodnik, któremu się to przyda. Serio, po co już ten Goldberg? On już ma tą karierę za sobą. On już ma swoją karierę za sobą. I jeśli ktoś powie, bo Vince go chce, to tak, zgadza się, ale to nie znaczy, że Goldberg również nie ma w tym swojej winy, bo jednak on ma swój status legendy i ma coś do powiedzenia. On jest jedną właśnie z tych osób, która może powiedzieć Vince'owi: nie, pierdol się, nie walczę. A więc teraz proszę, niech ten stary chuj przegra i nie niszczy momentu kolejnemu młodemu zawodnikowi, który w końcu jest na szczycie i który sam sobie na to zapracował. Mam nadzieję, że Drew obroni ten pas i na szczęście właśnie na to wygląda, że tak się stanie. Chociaż w walce z The Fiendem też większość była przekonana o obronie pasa przez Wyatta, a każdy wie, jak to się niestety skończyło. Women's Royal Rumble Match. Przechodzimy już do jednego z dwóch głównych meczy na tej gali, który na pewno zapewni nam wiele emocji, chociaż WWE w tym roku zapowiedziało najwięcej zawodników do Royal Rumble meczy niż kiedykolwiek. Według mnie jest to duży błąd, bo tak zawsze mniej więcej wiemy, kto pojawi się, a szczególnie u kobiet, których jest mniej, ale i tak Royal Rumble powinien być w większości niespodzianką. Na szczęście jest jeszcze kilka wolnych numerów, które mogą nas jeszcze zaskoczyć. Pytanie, kto może powrócić lub zadebiutować?
Powróci na pewno kilka tych samych legend jak zwykle, tylko na tą jedną walkę. A kto może wrócić na stałe? Na pewno jedną z tych zawodniczek może być Eva Marie, która już podpisała kontrakt z WWE i pozostało tylko czekać, aż się pojawi. A jak wiemy, to właśnie ta walka byłaby odpowiednia. Przechodząc dalej, mamy Becky Lynch, która oddała swój tytuł Asce, aby opuścić na trochę wrestling i zostać matką. Jak już wiemy, jej powrót jest możliwy, a więc dlatego już na tej gali może się to stać. Następny punkt, kto może zadebiutować. Myślę, że Rhea Ripley nie ma już nic do roboty w NXT i spokojnie mogłaby od razu wbić nawet do main eventu kobiecej dywizji poprzez nawet wygranie tej walki. Druga postać jest dość kontrowersyjna. Była zawodniczka Impact Wrestling Tessa Blanchard, która aktualnie jest wolnym agentem, ale przez kontrowersyjne wokół jej będzie ciężko z jej dalszą karierą, lecz jak wiemy, dużo federacji przymyka trochę oko na niektórych zawodników i pozwala im dalej występować. Dlatego debiut Tessy Blanchard jest dalej możliwy. I już ostatni punkt, kto może wygrać. Wskazać możemy tutaj kilka zawodniczek. Wcześniej wspomniana Rhea Ripley, Alexa Bliss i Bianca Belair. Jak wiemy, szczególnie na Alexę i Bianca jest teraz dość duży hype, aby dać im tą szansę walki o pas na WrestleMania. A ta pierwsza, chociaż jest cały czas w NXT, to już pokazała się na WrestleManii rok temu z Charlotte. Walkę co prawda przegrała, ale teraz mogłaby się szybko odbudować oraz iść teraz po główne złoto. Men's Royal Rumble Match. Walka, która prawdopodobnie dostarczy nam najwięcej emocji, chociaż tutaj również jest bardzo dużo zapowiedzianych zawodników. To już od dwóch pierwszych numerów zaczniemy z mocnym zestawieniem, bo jako pierwszy wejdzie Randy Orton, a drugi Edge.
Jest to zajebista informacja, ale również niepotrzebna, bo byłoby jeszcze więcej emocji, gdybyśmy dostali to z zaskoczenia. Już szczerze u kobiet jest lepsza sytuacja, bo tam mamy zapowiedziany ostatni numer 30, który wywalczyła Natalia, pokonując Taminę. Ale po pierwsze, u nich jest więcej wolnych numerów. Po drugie, jest duża możliwość, że Natalia zostanie w jakiś sposób pozbawiona tego numeru i za nią wejdzie ktoś inny. Chociaż szczerze nic nie ma przeciwko Natalii. Ale dobrze, teraz zajmijmy się męskim Royal Rumble. Więc kto może powrócić? Na pewno jednym z takich zawodników jest John Cena, który prawdopodobnie ma już zaplanowaną walkę na WrestleMania. The Rock, który mógłby nawet wygrać Royal Rumble i zacząć swój długo wyczekiwany feud z swoim kuzynem Romanem Reignsem. Byłoby to najlepsze rozwinięcie tego jakby całego konfliktu rodzinnego. Jak wiemy, Vince może jednak zdecyduje się na to dopiero w następnym roku, bo zależy mu na większej publice i to jest w sumie zrozumiałe. Ale w tym roku jest to również możliwe. Teraz tylko wymienię jeszcze kilka zawodników, których powrót również jest możliwy. Brock Lesnar, Seth Rollins, The Fiend Bray Wyatt, Samoa Joe, Aleister Black. Mógłbym w tym zestawieniu wymienić również CM Punka, ale szczerze, według mnie, jeśli powrót CM Punka nastąpiłby w tym Royal Rumble, to byłby to ogromny błąd. Oczywiście chodzi mi o jeden aspekt, oczywiście brak większej publiczności. Punk to najbardziej pożądany zawodnik do powrotu do ringu i ten moment powinien mieć jak najlepsze okoliczności. A bez publiczności to nie będzie tak wielkiej reakcji. Oczywiście, jeśli to by się stało, to świat w wrestlingu by eksplodował, bo przecież to CM Punk, ale wiadomo, lepiej wyglądałoby to z publicznością.
A teraz kto może zadebiutować? Tak samo jak Rhea Ripley, tak Damien Priest nie ma już nic do roboty w NXT. Moim zdaniem mógłby już przejść do głównego rosteru. Marty Scurll. Dość kontrowersyjne, ale to ta sama sytuacja co u Tessy Blanchard i kilku innych zawodników. Chociaż Martiego już bardziej wątpię, że pojawi się w WWE, chociaż nie wiem, czy pojawi się jeszcze gdziekolwiek. Oczywiście bardzo bym chciał, bo szkoda, aby taki talent się zmarnował. A teraz czas na ostatniego zawodnika, którego chciałbym najbardziej. Jay White. Jeśli wierzyć plotkom, to opuścił już on NJPW, więc droga stoi przed nim otworem. Wejście jako 30 na Royal Rumble totalnie rozwaliłoby system i jak wiemy, White jest bardzo uzdolnionym zawodnikiem oraz może dużo namieszać, a nawet od razu iść na sam szczyt. Były już lider Bullet Clubu za każdym razem udowadniał, że jest wiele wart. I już ostatni punkt. Kto może wygrać? Wcześniej wspomniany The Rock oraz Brock Lesnar, Daniel Bryan i Shinsuke Nakamura. Już od jakiegoś czasu wokół tych dwóch zawodników są plotki, że któryś z nich ma wygrać Royal Rumble, a potem pójść na Romana Reignsa na WrestleManię. Obecnie bardziej typowanym jest Japończyk, którego WWE chce ponownie wypromować na topową gwiazdę. Jeszcze jednym z faworytów do wygrania jest również Edge. I ode mnie to już tyle, jeśli chodzi o omówienie tej gali. Pamiętajcie, że to są tylko moje przewidywania, każdy może mieć inne. Mam nadzieję, że będzie to dobre show i życzę Wam miłego oglądania gali. Mówił dla Was Royal Steel.